Hello, my dear students! Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Dzisiaj dowiesz się, jak poprawnie zadawać pytania po angielsku. Czy często masz problem z zadawaniem pytań? Nie martw się, zaraz rozwieję Twoje wątpliwości. To proste! Zobacz i przekonaj się sam, a potem dołącz do naszej grupy na Facebooku, żeby szlifować swój angielski. Okej, przejdźmy do rzeczy. Pamiętasz, jak wygląda formuła zdania w języku angielskim? Mówiłam już o niej w moich nagraniach. Podmiot, czasownik i dopełnienie. Jeżeli ją pamiętasz, to na początku takiego zdania dodaj czasownik pomocniczy, czyli operator do albo does w trzeciej osobie i gotowe! Prawda, że to jest proste? Na tak zadane pytanie odpowiemy tak lub nie. Na przykład: Do you work every day? No, I don't. Does your mother speak Italian? Yes, she does. A co zrobić, jeżeli chcesz zadać pytanie szczegółowe, czyli W H question? Łatwizna! Dodaj na początku zdania wyraz pytający what, where, how lub inne i poprawne pytanie jest gotowe. Na przykład: What time do you get up every day? Where does she live? How much do they earn a month? Pamiętaj jednak o ważnej rzeczy. Jeżeli chcesz zadać pytanie używając czasownika być, nie dodawaj operatora. Zamiast tego zamień miejscami podmiot z czasownikiem i wtedy pytanie wygląda tak. Are you happy? Is she your friend? Am I right? Podsumowując, do poprawnego pytania w języku angielskim potrzebujesz do lub does, a także wyraz pytający, jeżeli chcesz zapytać o szczegóły. Z wyjątkiem pytania, w którym występuje czasownik być. Wtedy zamieniasz podmiot z czasownikiem i gotowe. That's all for today. Thank you very much. Mam nadzieję, że przyda Ci się to nagranie. Skomentuj, polub je i podziel się ze znajomymi. A potem szlifuj swój angielski w mojej grupie na Facebooku. Angielski dla pracujących. Goodbye! Magdalena Rynkiewicz, pomagam osiągnąć sukces po angielsku.